No witam Was, kobietki. Witam. Jejku, ja mówię, dzień dobry kobietki, dzień dobry panowie. No matko, co ja tego nowego roku jakieś nowe słowa wprowadzam, no skandal. Słuchajcie, no idę jeszcze do takiego drugiej mojej galerii, bo w pierwszej niestety się nie udało nic zdobyć. Ale mówię, póki tak piękną mamy mroźną pogodę, takie plus 10, jak chciałoby się mieć, to mówię, nagram sobie filmik dla Was, jak ja to się dzisiaj nastroiłam, jakie boskie kolory połączyłam, jak co z czym i w ogóle. No dziś będzie połączenie takie nietuzinkowe, bo będzie zieleń z różem. Szybko, że tak powiem, zdejmę sobie płaszczyk, aby Wam nagrać, co mam pod spodem, bo wiecie, jest oczywiście nie minus, nie plus 10, tylko minus 10. Już pokazuję. Oliwkowa koszula męska, słuchajcie. Leginsy oliwkowe, oliwkowa marynara i na to sukienka letnia. Słuchajcie, włożona delikatnie w leginsy. Już Wam pokazuję z daleka. No taka sytuacja. I do tego oliwkowe botki wiązane, które zresztą dzisiaj idą niestety do wyrzucenia, bo dawno ich nie nosiłam. Się okazuje, że jakaś się lekka dziura zrobiła <laughs> gdzieś, odpadła mi skórka, pękły mi sznurówki, no po prostu jakiś skandal. Mankiety w mój ulubiony sposób. Taka biżu, zobaczcie, troszeczkę dzisiaj taka nowość tego znalazłam. Wiecie, porządek sobie zrobiłam i sobie znalazłam taki materiałowy boski, tylko trzeba uważać, jak się myje rączki, bo później się jest całym mokry. Do tego takie okulary. Koczek to nie fryzura. No i oczywiście moje agrafki, którymi ozdobiłam boską marynarkę, która była zwykła, a teraz wygląda po prostu cudnie. Ponoć to są niesamowite trendy teraz. Ale wiecie, ja te trendy to już od roku czy od dwóch, więc no co, umówmy się, że wyprzedzam trendy. Jezu, zakładam kożuszek. O! Do tego boski kożuszek, cieplusieńki. No i torebka. Fabiola, pomarańczowa, and Labubu turkusowa. Także taka stylizacja. No piękna, ale zobaczcie, jaki fajny ogon. Już bym się dzisiaj zabiła o niego, no ale dla stylization trzeba się poświęcać, więc słuchajcie, łączymy kolory i kolory przede wszystkim od nowego roku. Ubieramy się w kolory. Yeah! Pozdrawiam Was serdecznie. Pa!